Siemanko, w dzisiejszym odcinku myślę, że bardzo ciekawa próba ekodrivingowa, dość nietuzinkowy samochód. W zasadzie samochód w miarę popularny, ale w dość nietuzinkowej wersji. BMW M340d, czyli dieselek pod maską. Tak jest i to najnowsze, najświeższe, rocznik 2023, Polift G21. Maszyna dość uniwersalna, takie nadwozie, napęd na wszystkie koła X-Drive, automatyczna 8-stopniowa skrzynia biegów ZF8HP, pod maską 3-litrowy 6-cylindrowy diesel, biturbo, ale jest to dynamiczny wóz, 340 koni mechanicznych, 700 Nm. Potrafi ten samochód do pierwszej setki rozpędzić według deklaracji producenta w 4,7 sekundy, prędkość maksymalna 250, wiadomo, kagańczyk. Ale w dzisiejszym filmie nie o osiągach, a o zużyciu paliwa. Kurczę, dieselek. Producent deklaruje, że ten wóz będzie nam palił średnio mniej więcej 6 litrów. I co, myślę, że wszystko jasne. Prezentacja tego samochodu będzie na kanale z próbą autostradową. Także jeśli mowa o zużyciu paliwa, najpierw wybierzmy się poza Szczecin. Pomiar zużycia paliwa poza miastem wykonamy sobie oczywiście na trasie od Szczecina do Goleniowa. Tempomat 90 km na godzinę, kasujemy zużycie paliwa. No i ciśniemy. To zaraz zjeżdżamy na Goleniów i zawracamy. Średnie zużycie paliwa wyszło nam tutaj, to można wybuchnąć ze śmiechu, 4,3 litra na 100 km. I teraz jechaliśmy na tempomacie, ale powiem Wam, że gdybyśmy wybrali się na jakieś takie drogi krajowe, jechali bez tempomatu, korzystali sobie z trybu żeglowania i tak dalej, średnie zużycie paliwa wyszłoby jeszcze niższe. Tempomat 120 km na godzinę. Zobaczymy, przez jaki czas uda nam się utrzymać taką prędkość. I zużycie paliwa skasowane. W ogóle tutaj muszę pochwalić wszystkie systemy wspomagające jazdę, typu trzymanie w pasie, tempomat aktywny. Działa to naprawdę wyśmienicie, tak delikatnie i naturalnie, bez żadnego szarpania. Super! Dobra, kończymy pomiar. Proszę bardzo, w ogóle jaki samochód, chętnie bym go wziął na test ekodrivingowy. Średnie zużycie paliwa przy 120 km na godzinę wyszło 5,5 litra. Proszę, cyk, przejechaliśmy 15 km prawie. Ja pierniczę, coś niesamowitego. Chłop był w szoku. Ciekawe, czy z tego samego powodu pęknę ze śmiechu na moście Brdowskim. No, tutaj już sobie powalczymy, bo miękka hybryda, także gdy odpuszczamy gaz, nam ona się potrafi wyłączyć całkowicie, także będziemy rzeźbić, tryb żeglowania. Będziemy jechać z wyłączoną klimatyzacją, bo dzisiaj nam nie jest potrzebna. No nic, myślę, że mogę zająć moją pozycję startową i czas ruszać. To możemy palić.
Odpalanie też tutaj przebiega tak, wiecie, mięciutko. Jako że to jest miękka hybryda, no to mamy rozruszniku alternator, także praktycznie jak jedziemy, w ogóle tego nie czuć, kiedy jest silnik wyłączony, kiedy włączony, gdy hamujemy sobie silnik, gdy chcemy hamować silnikiem albo się toczyć i tak dalej. Ustawiamy sobie tryb Eco Pro. W ogóle dźwięk silnika tutaj. No sześciocylindrowe diesle BMW brzmią tak samo, bo od 25 lat. Dźwięk jest zbliżony, ale to ładny dźwięk. Właściciel tutaj ma fabryczne zużycie paliwa od prawie 10 tysięcy kilometrów przejechane, 7,2 litra, jeżdżąc sobie naprawdę tak luźniuteńko, nie ekodrivingowo. I dobra, możemy kasować. Ja już sobie od razu dam D. Zresetuj wybrany moment. OK. I startujemy. I też to jest bardzo fajna rzecz, że auto oprócz przejechanego dystansu tutaj w komputerze pokładowym pokazuje nam, ile kilometrów też się przetoczyliśmy w trybie żeglowania bądź też na wyłączonym silniku. Jak ogólnie taką trójeczką się jeździ? Pff, panie drogi, tutaj nawet są klejone szyby. BMW trójka to już jest po prostu no, taka luksusowa limuzynka. No w tym przypadku luksusowe kombi może nie jest wielkościowo taka jak piątka, no i piątka jest troszeczkę wygodniejsza, szczególnie jak ma fotele komfortowe, ale tutaj naprawdę klasa. No to wszystko, ten tablecik. Ja wiem, że tutaj będzie płacz zaraz, że to tablety, nie ma tu korb jakichś takich, bo to większa kontrola nad całym wyposażeniem. Jest to nowoczesne, no kurczę, 2023 rok. W ogóle średnie zużycie paliwa 5,7 litra. 1,6 km przejechałem, 0,9 km się przetoczyłem, przeżeglowałem. W zasadzie wcześniej powiedziałem, że pokazuje to dystans, gdy żeglujemy, bądź też toczymy się z wyłączonym silnikiem. Nie, podczas żeglowania zawsze jest tutaj wyłączony silnik, no chyba że, no nie wiem, jakieś warunki nie byłyby spełnione. Nawet powiem wam, się zastanawiam, czy nie jechać tutaj taktyką, jak jeżdżę hybrydami, czyli mocniej depnąć i później odpuścić, jak najdłużej się toczyć. Chyba właśnie tak zrobię. Wynik myślę, że będzie bardzo dobry tutaj w cyklu miejskim. <laughs> Już widzę, że będzie dobrze. Ogólnie ten samochód jest mega mądry, ale to opowiem wam za chwilkę.
Więc tak, dlaczego ten samochód uważam, że jest taki mądry? Ponieważ oczywiście mamy tutaj tempomat aktywny, trzymanie w pasie ruchu i bardzo dobrze to działa w ogóle poza miastem, ale nawet gdy nie korzystamy z tych funkcji, to i tak auto sobie wszystko obserwuje. I na przykład, jeśli mam prostą drogę i odpuszczę gaz, no to auto przejdzie mi w tryb żeglowania. Jednak jeśli na przykład jadę powyżej ograniczenia jakiegoś prędkości, to jednak mi będzie dohamowywać silnikiem, gdy odpuszczę gaz i dopiero w momencie zrównania się prędkości ograniczenia i naszej, no to włączy się tryb żeglowania. Tak samo jest na przykład, o patrzcie, no teraz sobie akurat cisnę w trybie żeglowania z wyłączonym silnikiem, ale auto już wyczuje jakieś auta, o teraz wyczuło już, że coś się tam dzieje i odpaliło silnik, by po prostu hamować silnikiem. Nie wiem, czy mnie rozumie, czy to nie wyszło jakieś masło maślane za bardzo, ale tak naprawdę tutaj jest. Właściciel mi mówił, że podobno, gdy tutaj odpali się nawigację, to też działa to, w ogóle to jest wtedy inny stopień wtajemniczenia, jeśli chodzi o to działanie, dohamowywanie samemu, jeśli jedziemy na tempomacie aktywnym i tak dalej, nawet jak rondo jakieś jest, czy za 500 metrów samochód wyczuwa ograniczenie prędkości, no to już zaczyna nam hamować silnikiem, zamiast żeglować. Wiecie, no żeglowanie jest spoko, ale po co? Na przykład jak mamy na przykład zwolnić, to po co używać hamulców, jak nagle możemy sobie odpalić po prostu, auto sobie odpali silnik i hamuje silnikiem. Dobra, jak na razie 6,0 zużycie paliwa. No i wjeżdżamy tutaj powoli w centrum. Nie no, będzie dobrze. <laughs> Zaskakująco dobrze. 2 tony 340 koni mechanicznych. To przejechaliśmy 6,6 km, 3,2 km przeżeglowaliśmy, z wyłączonym silnikiem przejechaliśmy, po prostu przemieściliśmy się. I co? Średnie zużycie paliwa jak na razie 5,7 litra. Jesteśmy w centrum Szczecina, brama portowa. Za chwilę ruszamy. Taka G21 sprawia wrażenie mega dopracowanego samochodu. I to tak, nawet jak tutaj sobie pomacamy to wnętrze, po prostu poprzebywamy w środku, ale też gdy się po prostu przejedziemy, No i mamy do czynienia z tym całym napędem, z całym tym softem silnika, skrzyni biegów, systemu miękkiej hybrydy. No wszystko to do cholery wydaje się tak dopracowane, że ciężko tutaj mieć nawet jakiekolwiek uwagi. Co tutaj będzie się coś działo? Aha, autobusy się nie mieszczą w dwóch pasach obok siebie. Nie no, przyjemny bardzo samochód. Dodatkowo też mamy tutaj aktywne zawieszenie. Teraz jedziemy w trybie Eco Pro, także jest ono na miękko ustawione. Nie no, przyjemny samochodzik, przyjemny, ale bardzo mnie ciekawi, jakie tutaj wyjdzie zużycie paliwa. Dobra, wjeżdżamy w Niebuszewo. 5,6 litra na 100 km. Nie widzę tutaj prędkości średniej. Jedziemy 23 minuty, ale to do wyliczenia będzie po prostu z czasu przejazdu. Ale tam pan wcześniej by we mnie walnął. Znaczy, po prostu z pasa do skrętu w prawo sobie pojechał prosto i mnie trochę zaczął spychać. Znaczy po prostu mnie spychał. I tyle. Wypatrzcie, 9 km przejechane i 4,3 kilometra się przetoczyliśmy <laughs> normalnie z włączonym silnikiem. Ja pierniczę, to niektórzy nie potrafią jechać tak hybrydą, która nawet napędza się z silnika elektrycznego. Przez połowę dystansu nie mogą przejechać połowę dystansu nie mogą przejechać w trybie elektrycznym. No ja jakoś tak w Corolli jak jeździłem czy coś, to tak pod 70% już podchodzę w trybie na prądzie po prostu. Nie, ale tutaj tylko luzik. Boże święty. Jak na LC dałem kierunkowskaz, jakbym tam chciał zjechać. A, bo wiecie, pilnować tego zużycia paliwa, mówić jeszcze, czuję tą kamerę na czole, to wszystko nie jest takie proste wcale. No i dobra. Ciśniemy jak najsłabiej się tylko da. BMW to przecież przyjemność z jazdy. No pewnie, że tak. Jaka przyjemność jest z pobijania rekordów ekodrivingowych, a dodatkowo jaka satysfakcja, jak osiągniemy dobry wynik. Dobra, to mamy najwyższy wynik zużycia paliwa na naszym odcinku pomiarowym. Tam mniej więcej tutaj zawsze mamy najwyższy. 6,4 litra. Może jak ruszę z tych świateł, no to będzie 6,5, ale nie wiem. No i później co ugramy, to nasze. Także rewelacyjne wyjdzie tutaj spalanie. Rewelacyjne.
M340i, o ile dobrze pamiętam, to już była wersja z układem miękkiej hybrydy. Miała zużycie paliwa jakoś na poziomie 8 coś litra. I tak mega rewelacyjne. No tamten 374 konie mechaniczne, pamiętam, zmierzyłem ten samochód, miał chyba 4,3 do setki. Też X-Drive, też cięższa maszyna. Kurczę, co to za czasy. Nie wiem, czy przy dzisiejszym ruchu nawet Seicento nie spaliłoby więcej, nie miałoby wyższego zużycia paliwa. Tu przejeżdżamy przez most Brdowski. Walka trwa do ostatniej kropli ropy. O, ale Dodge Ram tutaj z próby ekodrivingowej wraca. Będzie dobry wynik. Będzie dobry wynik. Producent deklaruje średnie zużycie na poziomie 6 litrów. Myślę, że normalnie jesteśmy w stanie w takim zużyciu się mieścić. Tak po prostu w cyklu mieszanym użytkując ten samochód. Jest to niesamowite. No właściciel ma tutaj 7,2, no to co? 6 nie osiągniemy? No i dobra. Gasimy i zobaczmy wskazania komputera pokładowego. Proszę bardzo, jechaliśmy prawie 36 minut. Średnie zużycie paliwa wyszło nam 5,8 litra zaledwie na 100 km. Przejechaliśmy 13,6 km, z czego 6,6 km się po prostu przemieściliśmy, ojej, przez przypadek nacisnąłem, przemieściliśmy z wyłączonym silnikiem. Jestem po prostu zaskoczony. 340 koni mechaniczne, prawie 2 tony masy własnej, automatyczna skrzynia biegów i napęd X-Drive. Takie warto, to kurczę, kto to widział? To aż za mało. Jest to chyba najbardziej ekonomiczny M-Performance, jaki powstał. I okej, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta cała próba ekodrivingowa wam się niesamowicie podobały. Było to coś niesamowitego. Oczywiście w opisie filmu macie link do zuploadowanej tabelki, w której są wyniki z moich testów ekodrivingowych, taki ranking. Możecie sobie zobaczyć i porównać, jak M340d wypadła na tle innych samochodów. Na razie trzymajcie się.